Parę minut do Obornik, bo właśnie w Obornikach w siłowni Prestige Gym będziemy nagrywać program. Także niedługo zobaczycie z kim. Bogdanowo to już jest taka miejscowość przed Obornikami. Ogólnie same Oborniki wielkopolskie oczywiście. No naprawdę jest bardzo fajna, ciekawie położona miejscowość. Samo miasto może nie jest jakieś zachwycające, bo no taki po prostu trochę bałagan architektoniczno-socjalistyczny. Niestety no, no kiedyś tak budowano, że jakieś brzydkie bloki wśród starych budynków. Ale samo położenie jest super, jest blisko rzeki Warty. Obok zaraz jest Puszcza Nadnotecka, jeden z największych obszarów leśnych chyba w Polsce, a w Wielkopolsce na pewno. Się ciągnie prawie do granicy niemieckiej. Bardzo lubię tamten rejon, lubię tam jeździć w ogóle i tak dalej. Lasy są naprawdę fajne, takie w ogóle teren morenowany, morenowaty, jak to by powiedzieć, no po prostu przez moreny lodowcowe utworzony, dużo jest takich yy, zjazdów, podjazdów, pagórków. No naprawdę ba- bardzo ciekawy teren, jak na Wielkopolskę, jak na Nizinę Wielkopolską. No i teraz tam jest fajna siłownia. Siłownia, którą prowadzi i jest właścicielem Marcin Wlizło, znany wam i, i, że tak powiem, z innych filmów, które kręciłem, i z, z zawodów, i z wywiadów. To jest strongman, kulturysta, organizator zawodów, no i teraz jeszcze właściciel siłowni, ma dwie siłownie. Jedna jest w Szamotułach, gdzie już kiedyś tam kręciłem program z chłopakami. Druga jest właśnie w Obornikach. Także się rozwija.
Za czterysta metrów. Skręć w lewo.
No, muszę uważać, bo gdzieś tu będą teraz zjazdy, podjazdy. O, i już jesteśmy Oborniki.
Skręć w lewo.
Chyba przez ten wąski mostek będę jechał. Zobaczymy, ten mostek też jest bardzo charakterystycznym elementem Obornik. Drewniany most, naprawdę wąski, tylko na osobówki. Nośność tam pewnie niewielka.
Ogólnie mieliśmy ten program nagrywać w tej siłowni Prestige Gym, ale w Szamotułach. No wczoraj wieczorem Marcin mi zadzwonił, że on akurat tu musi też podjechać przy okazji. A w ogóle to jest nowa siłownia, żebyśmy nie chcieli zobaczyć tej nowej też. Wiadomo, trochę reklamy mu też narobimy takim programem. Ludzie zobaczą, że to, to jest siłownia, gdzie naprawdę przyjeżdżają <laughs> ciekawe osoby. <laughs> Nie mówię o sobie. <coughs> Że się coś po prostu dzieje, a to jest ważne, bo no dzisiejszy świat i, i społeczeństwo ogólnie, no nie wiem, przez tą pandemię, czy ogólnie przez ten internet, to wszystko no po prostu jest, ja to tak obserwuję osobiście, no, no bezwład jest. Nikomu się nic nie chce, nikomu na niczym nie zależy. No takie, takie po prostu... <laughs> Jak, jak to powiedzieć, ciamcia ramcia, no. To będzie tak chyba najbardziej odpowiedzialne. Nie mówię, że wszyscy, bo oczywiście są ludzie, którzy naprawdę bardzo dużo robią, działają, mają pełno energii i życiowej, i jakiejkolwiek. No ale niestety, no, no tak większość społeczeństwa, no po tej pandemii to... I to nie tylko, nie mówię tylko o Polsce, bo no wszędzie to jest niestety. No po prostu wszystko tak siadło, takie bezwładne się zrobiło. No i tu jedziemy przez ten ciekawy mostek. Tam jest naprawdę wąsko, jak się samochody mijają, to nie jest to komfortowe uczucie. Zresztą sami zobaczycie. No dosłownie na żyletkę.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
A tu z drugiej strony nie, nieprzyjemne, wysokie progi drewniane, co prawda, ale no karoserię potrafią nieźle rozwalić.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Pokazuje mi w prawo, mówi w lewo. No takie to są uroki mapy. Czy wiadomo, gdzie tu jechać naprawdę, bo są dwie drogi.
Skręć w lewo.
Mhm, mhm. Naprawdę jestem ciekaw. Mam nadzieję, że mnie dobrze zaprowadzi. No sama miejscowość tu jest właściwie centrum takie, Obornik. No, widać, taka mała miejscowość ogólnie. No i budowle no, na, najróżniejsze, i stare, i nowe, i średnie. Jak to mówiłem, taki chaos architektoniczny. No ale co zrobić? Tu jest też taki skręt bardzo nieprzyjemny. To akurat już znak stopu jest. Ale kiedyś tego nie było. To była tragedia. Co chwilę zderzenia były. Bo się po prostu wpychają na siłę. Ta siłownia jest tam, gdzie myślałem. Marcin mi trochę inaczej tłumaczył. Chyba że Google Map coś tu przekłamuje. I się zdziwię, gdzie jestem. Zobaczymy. Oczywiście wszędzie fotoradary, kary, kontrole. Człowiek normalnie się czuje osaczony. Ogólnie to też te zawody kiedyś były.
Za trzysta metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Dziewiąta czterdzieści jeden, jestem dziewiętnaście minut przed czasem. Gdzie teraz to jest?
Jesteś na miejscu.
Może lepiej tam wjechać?
No, chyba tak. <coughs> Chyba to w tym kompleksie. Na razie kończymy.